Jeżeli zależy Ci na bardzo mocnym brzuchu, to znajdujesz się w odpowiednim miejscu, bo razem z Agatą Prusak-Józefów, siemanko, przygotowaliśmy dla Was trening pilates dla początkujących, który na pewno wzmocni Wasze mięśnie brzucha. Także jeżeli jesteście gotowi, to za momencik zaczynamy.
Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo. Zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Sponsorem odcinka jest Sundose, producent wysokiej jakości suplementów diety.
Siemanko, jestem Fericze, a do Ciebie, Agatko, mam szybkie i krótkie pytanie. Na czym będziemy się dzisiaj skupiać podczas tego treningu pilates dla początkujących?
Już tłumaczę. 15 minut. Pierwsze kilka ćwiczeń będzie o aktywacji naszego brzucha. Później przejdziemy przez część główną i na końcu będzie schładzanie, tak żeby pełen trening był kompletny.
Jak ja to mówię, mniej gadania, więcej trenowania. Działamy.
Zapraszam na matę.
Jest! Come on! Prowadź, prowadź mnie za rękę, bo ja tu pilatesowy to jestem, wiesz, zielony jak trawa na wiosnę.
Jasne. Kładziemy się na plecach.
Dobra. Okej.
Wyprostuj nogi.
Dobrze.
Puść wszystko luźno. Chwilę sobie pooddychamy, tak żeby uziemić nasze ciało. Kilka głębokich wdechów i wydechów.
Agatko, powiem Ci, że wyjątkowo mi się ta część pierwsza podoba.
Tak myślałam. Ona się bardzo często podoba. Oddychaj głęboko. Możesz położyć dłonie na żebrach. Spróbować wziąć wdech w swoje żebra, tak żeby rozchyliły się do boku.
To jest bardzo fajny patent, jeżeli uczymy kogoś w ogóle prawidłowego oddychania.
Dokładnie. On się bardzo przydaje w pilatesie. Jeszcze dwa głębokie wdechy i wydechy. Połóż ręce wzdłuż ciała. Ugnij kolana. Wyciągnij ręce do sufitu. Weź wdech. Z wydechem przenieś ręce za głowę na wysokość swoich uszu. Wdech, wróć do sufitu. Wydech. Wdech, wróć do sufitu. Wydech za głowę. Jeszcze dwa razy. Wdech. Wydech. Wdech góra i wydech. Odłóż ręce wzdłuż ciała. Postaraj się z wydechem, żeby twoje żebra się domknęły i skierowały się w stronę maty. Pępek już trochę zaktywuj brzuch, zaciągnij go w stronę kręgosłupa. Brzuch już jest aktywny. Ręce leżą wzdłuż ciała. Unieś prawą nogę 10 cm nad matę i przytrzymaj. Trzymaj 3, trzymaj 2, trzymaj 1. Odłóż prawą stopę, unieś lewą. Trzymaj 3, trzymaj 2, trzymaj 1. Jeszcze raz idziemy na prawą nogę. Trzymaj 3, trzymaj 2, trzymaj 1. Jeszcze raz na lewą.
Trzymaj 3, trzymaj 2, trzymaj 1. Zrelaksuj. Chwilę sobie odsapnij. Wyciągnij ręce do sufitu. Z wydechem niech twoje żebra spłyną w stronę maty. I teraz jakbyś chciał coś pchnąć przed sobą, pchnij ręce w dal, unieś głowę i spójrz w swój pępek i przytrzymaj. Łopatki są nad matą. Trzymaj 3, trzymaj 2, trzymaj 1. Powoli kręg po kręgu spłyń na matę, ręce przenieś za głowę. I jeszcze raz wracamy. Znowu pchnij, tak jakbyś chciał pchnąć powietrze. I trzymaj 3, trzymaj 2, trzymaj 1. Powolutku wróć. Jeszcze dwa razy. Idziemy góra, unieś głowę, mocny brzuch. Trzymaj 3, trzymaj 2, trzymaj 1. Wróć, ręce za głowę i ostatni raz. Ręce, głowa, przytrzymaj 3, trzymaj 2, trzymaj 1, spłyń na matę. Przenieś ręce za potylicę, łokcie są szeroko. Połączymy teraz dwa ruchy, których już się nauczyliśmy. Podniesiesz za chwilę głowę, spojrzysz w pępek i uniesiesz prawą nogę do klatki. Unieś głowę i przytrzymaj chwilę. 3, trzymaj 2, trzymaj 1 i wróć. I zmieniamy nogę. Unieś głowę. 3, 2, 1 i wróć. Jeszcze chwila. Dawaj góra. 3, 2, 1. Powoli wróć. Lewa noga. 3, 2, 1. Jeszcze dwa razy. Raz na prawą, raz na lewą. Góra. Dawaj 3, 2, 1. Powoli wróć. Ostatni. 3, trzymaj 2, trzymaj 1. Zrelaksuj, połóż ręce wzdłuż ciała, chwilę sobie odetchnij. Brzuch już pewnie trochę zaangażowany.
Już brzuch zaangażowany, zwróćcie uwagę, że ja tam zerkam tu przez kolana na Agatę, bo ja nie jestem pilatesowy, więc my oczywiście ten trening sobie troszeczkę przerabialiśmy, natomiast ona jest tutaj nauczycielką i osobą prowadzącą, więc muszę zerkać, czy robię dobrze. Ale lecimy dalej.
Dokładnie. Wyciągnij ręce do sufitu. Przyciągnij kolana na klatkę. Kolana są na szerokość Twoich barków, stopy są połączone. Pchnij powietrze, unieś głowę, spójrz na swój pępek i zaczynasz pompować. Jesteś w pilatesowej setce. Pompujesz 5 razy na wdechu. Weź wdech 3, 4, 5. Wydech 3, 4, 5. Cały czas pompujesz i oddychasz głęboko. Jeżeli chcesz utrudnić sobie trochę to ćwiczenie, możesz spróbować wyprostować nogi. Brzuch aktywny, zaciągnij pępek pod siebie i pompuj. Jeszcze chwila.
Ciekawie się robi.
No jest ciepło, jest ciepło. Jak czujesz, że jest za ciężko, możesz wrócić kolanami na siebie, ale jeszcze pompuj. Całe łopatki są nad matą. Trzymaj. 3, 2, 1. Jeszcze 3, 2, 1 i odłóż korpus na matę. Przyciągnij kolana na klatkę i możesz chwilę się pokołysać. Z lewej strony na prawą.
Tak, żeby troszkę brzuch odpoczął. Setka rozgrzała?
Tak, zrobiło mi się cieplutko w brzuch i cieplutko na całym ciele, co ciekawe.
Fantastycznie. Pilatesowa setka. Wspaniałe ćwiczenie. Kolana, oddal sobie stopy troszkę od pośladków. Wyciągnij ręce do sufitu. Podnieś głowę, spójrz w pępek i teraz kręg po kręgu, przytrzymując mocny brzuch, przejdź do siadu.
Ty wierzysz, Agatko, że ja tak pójdę teraz tak jak ty, kręg po kręgu?
Jeżeli, zobacz, mam ułatwienie, możesz złapać za swoje uda i możesz spróbować się podciągnąć do siadu. Idziesz góra, dawaj, zaciągnij pępek pod siebie.
Naprawdę poszłaś tak bez problemu przez mięśnie brzucha do góry?
Dokładnie tak.
Jesus, dynamicznie to zrobię. W ten sposób tego nie zrobię.
Tak, to możesz przejść kołyską do siadu, przejdź sobie kołyską.
Ale ze mnie cienias, nie? Dobrze.
To jest pilates i mocny brzuch. Nie, możemy spróbować wzmocnić ten brzuch. Łap sobie dłonie pod kolanami i teraz przez podwinięcie miednicy kręg po kręgu zroluj się do tyłu. Kręg po kręgu, niedaleko. I wracasz góra. Mocny brzuch. I jeszcze raz. Kręg po kręgu, zroluj się tył. I już wracasz góra. Postaraj się, żeby twoje stopy się nie odkleiły od maty. Dokładnie. Jak czujesz, że one się odklejają, to jest ten moment, kiedy już zostajesz. Dalej nie idziesz.
Zobaczcie, zobaczcie, ile Agata uciekła. Zobaczcie, nie ma problemu, a ja tu już jest kryzys światopoglądowy, nie?
<laughs> I wracasz jeszcze dwa razy. Kręg po kręgu.
Tak, hop, hop, o, nie, stopy zostaw.
Dawaj i wróć. Mocny brzuch.
Tak jest.
Ostatni. Kręg po kręgu. I wróć. Brawo, dobra robota. Zatrzymujemy. Wyciągnij sobie ręce do mnie. I teraz oddal swój kręgosłup 10 cm. Odchyl się i zostań. Weź wdech i wydech. Postaraj się, żeby korpus był cały czas w tym samym miejscu. Wdech i wydech. Jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. Ostatni wdech i wydech. Możesz spróbować zejść delikatnie niżej i zrobimy jeszcze ostatnie 4 powtórzenia. Dawaj, wdech i wydech. Dobra robota. Trzymaj brzuch. Wdech i wydech.
Zobaczcie, że ja trochę oszukuję, bo jednak tym tułowiem trochę pracuję, nie?
Jeszcze dwa razy. Wdech i wydech.
Agata jest w miejscu.
Ostatni wdech i wydech. Kręg po kręgu, spłyń na matę. Wyprostuj sobie nogi, rozluźnij ciało. Bardzo dobra robota, na pewno już czuć.
Oho, ho! Jak jesteście z nami, to już wiecie, co jest 5, to dla początkujących. Lecimy dalej.
Tak, lecimy dalej. Podnieś głowę, spójrz w pępek, przyciągnij prawe kolano do siebie.
O.
I teraz łopatki są nad matą, brzuch jest zaangażowany. Pępek podciągnięty, żebra domknięte. Lewą nogę unieś wyżej. I teraz tak naprawdę powinieneś się utrzymać z własnego brzucha. Puść ręce i niech twój korpus, brawo, pięknie. Wracamy i idziemy, zamieniamy nogi. Ekstra, idziemy 8, zamieniamy. Powoli, 7, 6, 5, jeszcze 4, 3, oddychaj, 2, ostatni. Przytul dwie nogi, odłóż kręgosłup na matę i chwilę odsapnij.
Po treningu dobrze jest coś zjeść lub wypić. Ja zazwyczaj sięgam po koktajle Pomelo. Są lekkie, smaczne, gotowe od razu. Ja uwielbiam sobie do takiego koktajlu dodać kreatyny. Mam wtedy idealny, płynny posiłek po treningu, który wspiera moje ciało oraz głowę. Polecam Pomelo, a zniżkę macie w opisie.
Czuć było brzuch, nie? Tutaj jest ciepło.
Tak jest.
To prawda. Przyciągnij jeszcze raz kolana na siebie, unieś głowę, spójrz w pępek. Prawą nogę wystrzel do sufitu, lewą wystrzel w dal. Złap nogę, która jest przy tobie. I teraz powoli nogi dwie proste jak nożyce. Zamieniasz nogi. 6, powolutku. 5, 4, z kontrolą. 3, 2, ostatni. Przyciągnij kolana, odłóż głowę. Dobra, chwilę się poroluj po swoich plecach. Ok, kolejne ćwiczenie. Dłonie połóż pod pośladkami i wystrzel nogami do sufitu.
Ale mogę mieć też, Agatko, wzdłuż tułowia, tak? Jak wolę.
Możesz mieć, tak.
Okej.
Bezpieczniejszą wersją dla twoich dolnych pleców jest, kiedy masz dłonie pod pośladkami.
Dobrze.
Głowę unieś, spójrz w pępek. Z wdechem nogi przenieś 3 razy w dół. Raz, 2, 3, wydech, góra.
Okej. Raz, dwa, trzy, góra.
Mocny brzuch. I ty decydujesz, jak nisko schodzisz.
Dobrze.
Raz, 2, 3, wydech, góra. Nie musisz wcale nisko. Raz, 2, 3, wydech, góra. Jeszcze 2 razy. Raz, 2, 3, wydech, góra. Pięknie. Ostatni raz, 2, 3, wydech, góra. Przyciągnij kolana na siebie. Odpocznij. Dobra robota. Naprawdę dobra robota. Odkładamy stopy na matę. Wyciągnij ręce do sufitu i przechodzimy do twojego ulubionego ćwiczenia.
O nie.
Podnieś głowę, spójrz w pępek i spróbuj użyć brzucha, żeby usiąść na pośladkach. Możesz złapać się za swoje uda i się przyciągnąć do tej pozycji.
Zobaczcie, z jakim spokojem zrobiła to Agata. Zobaczcie, ja teraz próbuję, tak jakbym tą łyżeczkę zagarniał. Zobaczcie, tutaj nie ma, kurde, siły i możliwości, żeby taki głaz jak ja to zrobił.
Tak, mocno domknij żebra.
Nawet jak się złapie za dwójki, to zobaczcie, że przy moim słabym, poprzecznym, prostym brzucha te nogi zaraz mi się będą zabierały, nie? Ja nawet nie jestem w stanie.
Tak, można przejść kołyską jeszcze do siadu. Dobra robota. Utrudnimy tylko to zadanie. Przejdziemy sobie tylko do tyłu. Wyprostuj nogi. Wyprostuj ręce przed sobą. Weź wdech. Z wydechem przez podwinięcie miednicy kręg po kręgu idziesz w tył. Kręg po kręgu. Dokładnie, powolutku, z kontrolą. Mocno zaciągnij pępek. Powoli kładziesz się na macie. Ręce przenieś za głowę i zostań sobie chwilę w tej pozycji. Odłóż ręce za głową, puść luźno nogi. Zrelaksuj ciało, zrelaksuj głowę. Rękoma wracamy wzdłuż swojego ciała. Ugnij kolana.
Stopy są na szerokość Twojej miednicy, dobra? Żebra są domknięte, czyli spływają do maty. Unieś miednicę do góry, napnij pośladek i trzymaj. Prawą nogę przyciągnij kolano do klatki, wyprostuj nogę do sufitu, ugnij kolano, odłóż na matę, ale tylko dotknij palcami i wróć do góry. Wyprostuj nogę, ugnij kolano, wróć na matę. Jeszcze 3 razy. Wyprostuj nogę, ugnij kolano, wróć na matę. Jeszcze 2. Mocny brzuch. Cały czas pracujesz, no już nie tylko brzuchem. Ostatnie. Odłóż stopę na matę. Przyciągnij lewe kolano, wyprostuj nogę do sufitu, ugnij kolano, odłóż na matę. Jeszcze 4 powtórzenia. Wracamy, stopa góra i wracasz na matę. Jeszcze 3. Do sufitu, wracasz na matę. Jeszcze 2. Do sufitu, wracasz na matę i ostatni do sufitu. Wracasz na matę. Teraz kręg po kręgu odłóż plecy na matę. Przyciągnij kolana na siebie i kołyską przejdź do siadu.
O, niemożliwe to jest. Słuchajcie, dobra.
Mamy to. Idziemy do podporu.
Dobrze.
Zmieniamy pozycję.
Wreszcie, bo mój brzuch już jest zajechany i to <laughs> równiutko.
Tak. Dwie wersje tego ćwiczenia. Pierwsza jest taka, że jeżeli nie możesz wejść do podporu klasycznego, zostań na kolanach, trzymaj mocny brzuch, żebra są domknięte, pępek zaciągnięty, bezpiecznie dla pleców. Jeżeli możesz, wchodzimy do klasycznego podporu. I zostajemy na 5, 4, 3, 2. Odłóż kolana, usiądź na piętach. Tak, dokładnie. I od razu wracamy. Od razu wracamy góra. I trzymasz. Trzymaj. 5, 4, 3, 2. Odłóż kolana do pozycji dziecka i jeszcze raz wracamy. Trzymaj. 5, 4, 3, 2. Odłóż kolana, usiądź na piętach. I ostatni raz. Zostaniemy tu trochę dłużej, co? Dawaj. 10, 9. Oddychaj. Mocny brzuch. Jeszcze 6, 4, 2, 1. Odkładamy kolana. Usiądź na piętach, odłóż czoło na matę i chwilę odsapnij. Wyciągnij ręce w dal. Oddychaj swobodnie. Podpory są wymagające, wzmacniają całe ciało. Pomaszeruj dłońmi na lewą stronę, tak żeby wydłużyć cały prawy bok ciała. Tak. Oddychaj. Wróć powoli do centrum, przejdź na drugą stronę i wyciągnij cały lewy bok.
Wróć powolutku do centrum. Usiądziemy na środku swojej maty.
Przodem.
Przodem, dokładnie. I teraz suń się na prawy bok swojego ciała. Nogi są z lewej strony.
Złap się za kostkę.
Złap się za kostkę, dokładnie, ręka przy uchu. I teraz z wdechem przejdziemy do skłonu. Weź wdech, wydech, wróć góra. Wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. Pięknie, zmieniamy stronę. Przesiadasz się na drugi bok. Łapiesz kostkę. Ręka przy uchu. Można też usiąść w siadzie skrzyżnym. Jeżeli dla kogoś ta pozycja jest niewygodna, można usiąść w siadzie skrzyżnym.
Ja tu kombinuję z tą moją łydką.
Tak.
Ja sobie usiądę w ten sposób.
Możesz też usiąść po prostu tak, jeżeli jest ok.
Mhm.
Tak, jasne. Weź wdech i przejdź do skłonu. Wdech i wydech. Ostatnie dwa razy. Wdech i wydech. I ostatni wdech i wydech. Usiądź w siadzie skrzyżnym. Złącz dłonie w koszyk za plecami.
Jasne.
Dasz radę? Nie dasz rady?
Nie dam rady.
Dobra, <laughs> dobra. To idziemy wdechy i wydechy góra. Dawaj, wdech góra, wydech dół. Przed sobą. Wdech góra, wydech dół. Pięknie. Ostatni wdech, wydech. Bardzo dziękuję. Dobra robota.
Ło! Podnieśmy się, Agatko, to się przy okazji pożegnamy. Słuchajcie, ode mnie takie słowo podsumowania. Trenuję siłowo, przewalam klamoty, biegam, skaczę, pływam, biję się. Wydaje mi się, że jestem osobą sprawną. Natomiast Agatka odkryła wszystkie moje słabe punkty w tych pozycjach pilatesowych. Trening dla osób początkujących z naciskiem na brzuch. Zobaczcie, ile pracy przede mną.
Bardzo się cieszę, tym bardziej z tego spotkania, że mogłeś odkryć coś więcej. Pilates jest naprawdę, bywa wymagający.
Ciężki trening, bardzo się cieszę, satysfakcjonujący.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Mam nadzieję, że przypadł Wam do gustu. Do zobaczenia w kolejnych treningach. Ciao!
Cześć.